Moi drodzy, jestem zmuszony po raz kolejny bronić się przed wyssanymi z palca oskarżeniami niejakiego McDonalda Macha Gargana, zwanego Skorpionem. Jak już informowałem, sfinansowałem eksperyment, który zapewnił mu nadludzką siłę, szybkość i ten niesamowity cybernetyczny ogon. Celem eksperymentu było stworzenie przeciwwagi dla Spidermana, który nie stanowi zagrożenia i powstrzymuje złoczyńców. Nie miałem pojęcia, że gość jest świrem. Myślicie, że miał w C V wpis o tym, że jest psycholem lubującym się w truciznach? Jego pozew to jasna próba obniżenia wyroku, który mu grozi poprzez zwalenie winy na mnie. J. Jonah Jameson nie zgadza się na coś takiego!
Maybe you got some spare change, man.